W zasadzie pan w swojej książce napisał o zmaganiu Miłosza z polskością, ale proszę najpierw się wytłumaczyć, panie profesorze, z tytułu. Skąd ten tytuł Białorusin, który udaje Litwina?
No, pisałem o tym we wstępie do tej książki. To jest po prostu cytat z listu Jerzego Giedroycia do profesora Leszka Kołakowskiego, utrzymany w dość charakterystycznym stylu dla księcia Lafickiego, czyli dla redaktora kultury, w jego takim złośliwym wydźwięku. Wyrażał się gorzej o Miłoszu, ale i we wzajemnej ich korespondencji nie brakuje takich przytyków, więc specjalnie inaczej wydawało mi się, że w sposób łagodniejszy, w postaci jakiejś takiej drobnej humoreski może, oddam rzeczywiście to wszystko, o czym ta książka jest, czyli o tych permanentnych zmaganiach Czesława, a właściwie Czesia Miłosza, bo mówimy tu od najwcześniejszych lat po jego śmierć, z polskością, z Polakami i z Polską. Nie sądziłem, że przez wielu zostanie, jak dochodzą mi słuchy, odebrany ten tytuł jako, jak to się mówi w internecie, clickbaitowy, że to jest jakiś chwyt marketingowy, że nie sądziłem, że ktoś weźmie na poważnie ten tytuł i sięgnie do książki po to, żeby przekonać się, czy Miłosz był naprawdę Białorusinem, który udawał Litwina. To mnie trochę zaskoczyło. Nie doceniłem niektórych inteligencji niektórych osób. Więc wydaje mi się, że tytuł się broni i w żadnej recenzji i u żadnych osób, które czytały tę książkę i które znają temat, nikt mi nie zwrócił uwagi na to, że może to jest tytuł jakiś nieadekwatny, prowokacyjny albo coś w tym stylu.
Jeszcze nim przejdziemy do bardzo poważnej rozmowy, znaczy cały czas bardzo poważnie rozmawiamy, to muszę Państwu powiedzieć, że pan profesor jeszcze w pewnej swojej metodzie pracy bardzo mnie zaskoczył, ale in plus. Spędzam często i dużo w swoim życiu spędzałem czasu w różnych czytelniach, najwięcej w mojej ulubionej, bo to jest też czas mojej młodości, czytelni Biblioteki Narodowej i w zasadzie poza osobami starszymi, to nie jest przytyk, to nie jest złośliwość, panie profesorze, mało kto jeszcze notuje ręcznie. Większość już z młodych studentów, badaczy, którzy tam przychodzą, doktorantów, którzy spędzają tam długie dnie i godziny, ponieważ piszą swoje prace, przychodzą co najmniej z laptopami, ewentualnie, nie wiem, skanerami, tabletami, a pan pisze ręcznie.
Tak, robię wypisy ręcznie, piórem, tak.
Bo podpatrzyłem to, znaczy dokładnie to było tak, że dr Robert Spałek przesłał mi kiedyś po prostu pana wpis i napisał chyba coś takiego. Wybacz, Robercie, jeśli nas słuchasz i coś przekręcę, ale zobacz, Krzysztof Kloc pracuje jak doktor Andrzej Paczkowski.
<laughs> To bardzo, <laughs> bardzo miło, nie wiedziałem, że profesor Paczkowski tak pracuje. Nie, to jest najłatwiejsza metoda do tego, żeby zapamiętać jak najwięcej z tego, co się czyta, bo rzeczywiście ja zaczynałem swoją pracę naukową, być może to wielu zdziwi, bo jestem wbrew pozorom, jak niektórzy mówią, młody, ale zaczynałem jeszcze w czasach, kiedy nie można było robić żadnych zdjęć w archiwum. To było całkiem niedawno. Potem, kiedy umożliwiono taką metodę, powiedzmy w cudzysłowie pracy, czyli robienie full zdjęć każdej teczki, każdego dokumentu, to kwerendy zamieniły się w jakiś element intelektualnego cyrku, bo młodzi ludzie przede wszystkim zaczęli uważać, że jeżeli zrobią 2000 zdjęć w jakimś archiwum, to znaczy, że zrobili kwerendę. Co jest kompletną oczywiście bzdurą, bo te zdjęcia należy później przeczytać tak jakbyśmy czytali w archiwum dokumenty, więc po prostu w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że czas mnie w żaden sposób nie goni do niczego i mogę sobie spokojnie dokumenty i książki wertować i robić sobie odpisy, co później w czasie pisania czy układania koncepcji książki i później pisania bardzo ułatwia pracę, z tego względu, że pisząc ręcznie mnóstwo rzeczy się od razu zapamiętuje i wie się mniej więcej, gdzie co się widziało, do czego sięgnąć. Więc najpierw wszystko wpisuję rzeczywiście do notatników i zeszytów, a później jeszcze raz przepisuję te notatki do komputera w momencie, kiedy już siadam do pisania książki. I polecam każdemu taką metodę.
To jest dobra metoda. <laughs> Ja raz tak, raz tak. <clears throat> Od razu się przyznaję.